Widzowie, siemanko na moim kanale. Ja mam za godzinę spotkanie z Lizą i z Michaliną. Napiszcie w komentarzu, jakie macie najlepsze koleżanki. A ja dzisiaj wam pokażę kapki, czyli o takie coś. Ile zrobię? Najpierw trenujemy se na bramce. Nawet nie wiem, czy widać, muszę zobaczyć. Dajcie. Widać bramę? Dajcie znać. Pierwsze robimy. Tutaj zasłaniam to, ale to zobaczycie. Dobra, no to pierwsze robimy kapki. Trochę się cykam, no bo jestem mega dobra, ale tak nie wiem, czy nie dacie lajka i tak dalej. No ale możemy spróbować. Bo wiem, że nie dacie i tak lajka ani suba, ale warto spróbować. Położymy tak, bo zaraz będziemy strzelać do bramki. Więc pierwsze kapki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobiłam 5 kapek. Teraz strzały do bramki. To będzie widać. Dobra, muszę niestety widzowie, ale tak. Więc musicie tak to oglądnąć. Oczywiście jak ktoś mnie ogląda. Tak to nie musicie, jak nie chcecie. O tak. Oj. Trzeba coś tutaj podłożyć. Zaczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Dobra, widać bramę i widzowie. To, co widzicie, to będzie 500. Tu boki, o te boki, tutaj, czekaj, jak to tutaj jest, te boki 100, a środek, no to na przykład w środku, tak na środek, bo u góry w bramce, no to takie 200, a na dole, no to takie 10.
Mamy 10 prób i zobaczymy. Dobra, za dużo 10 prób. Za dużo 10 prób, więc robimy 5 prób. Ogólnie najpierw trenowanie. Dobra, było pierwsze. Najpierw trenowanie. 0. Dobra. Teraz zaczynamy. Mamy 6 prób. Pierwsze. Dobra. Zaliczamy. Zaliczamy to na 500. Piszcie łapka to subik, to znaczy, że zaliczamy. Bo dotknęło ramy. Zaliczamy 500, czyli 1000. A na razie były tylko dwie próby. Dobra, teraz będzie. Dam te 1000, zobaczymy, czy da się 1500. O, 1050. Trzy próby. Wow! 1000, bo tutaj jest 1000. Czyli mamy 2050. Cztery próby. Została nam ostatnia dwie próby. Czyli przedostatnia. Wow! Czekaj, ile było? 2050? No to jest 2550. I ostatnia próba, widzowie. Dawajcie suba, żeby poszło tu. Albo tu. Okej, damy 3550. Dobra. Jest wiatr, ale trudno. Uuu, chyba się. O, 50.
Mamy 2000, było 500, mamy 50, no to było 2550, to mamy teraz 2600. Pa, pa, widzowie, dajcie znać, czy lubicie piłkę, dziewczyny i chłopaki. Pa, bo ja lubię ogólnie. Lubię piłkę, lubię siatkę, lubię kosze. No i też lubię tego, jak to było, tego zbijaka, nie tego zbijaka. Tą taką paletkę, co się odbija, co nagrywałam na live'ach. Wiem, że już to trwa długo, bo 7 minut, ale jak oglądaliście, to polecam spróbować sobie takie kapki, bo na przykład jak weźmiesz nogę, jakby tak krócej się rozpędzisz, bo wiesz, że ci poleci do góry, to strzelisz gola po prostu w środek, albo jak tak pomału, to oczywiście, że na dół poleci. Dobra, pa, pa, polecam oglądać. Pa! Dajcie znać, czy lubicie piłkę. Pa!